Pierwsza rozbierana sesja, ja miałam wtedy osiemnaście lat i marzyłam o sesji dla Playboya. W związku z tym te rozbierane zdjęcia. Wiesz, ja teraz bym już tego nie zrobiła, ale człowiek uczy się na błędach. No, mam teraz, teraz mam dużo więcej możliwości odnośnie rozbieranych sesji, ale, ale nie wiem, czy to jest dobry kierunek. Podczas pierwszej rozbieranej sesji byłam bardzo skrępowana, ale sesja była też, fotografem była kobieta. Zresztą bardzo miła, sympatyczna, prywatnie mamy kontakt do dziś. W związku z tym jakoś mi to pomogło. Miałam poczucie, że to są bardzo odważne zdjęcia, ale też miały być odważne. Ja się nie wstydzę swojej nagości. E, jakoś nigdy nie, nie czułam się skrępowana y, nagością, czy nawet rozmowie o, o nagości, dlatego że wiem, że wiele osób nie potrafi nawet na, te, na ten temat rozmawiać. Ale no, myślę, że to jest indywidualna kwestia. Ja generalnie uważam Playboya za bardzo, bardzo dobry magazyn, ponieważ ludzie, którzy nie stykają się z nim bezpośrednio, pewnie myślą, że tam są tylko i wyłącznie nagie fotki i, i nic więcej. A tam jest bardzo dużo ciekawych wywiadów, bardzo dużo ciekawych artykułów. Pracują tam świetni dziennikarze. No i oczywiście są tam dobre zdjęcia. Ciężko jest mi powiedzieć, co ja czułam wtedy w danym momencie, dlatego, dlaczego ten Playboy mnie tak bardzo pociągał. Ja miałam wtedy osiemnaście lat, teraz wczoraj skończyłam dwadzieścia dwa. W związku z tym dużo się przez ten czas zmieniło i ja się również zmieniłam.